Siema widzowie, dzisiaj ogólnie... O, wow. Wiedziałem, że tak zaczynamy. Nie no, na low damy, nie? Żeby nie lagowało, ale potem to zmienię na ten. Ogólnie to jest Escape the Backrooms. Zamiast tego Field of View na 90, to co to jest za Field of View? Dobra, git. Ogólnie jak mamy grafikę, to też to trochę powiększymy tutaj. O Jezu! Jak, o nie, nie, nie tak. Tak? Tak. Nie no, za ciemno. Jak już będzie tak. Okej, dobra, coś teraz widać. Lecimy na singlu i mam nadzieję, że nie będzie lagować, bo jak będzie lagować, no to niepotrzebnie tą grę kupowałem, żeby... Ogólnie tutaj sobie gram poza nagrywek. Ogólnie zapomniałem jeszcze nagrywać Just Shapesów, ale nieważne. Nazwijmy to ODC. Albo nie. Sety, ramy. Trochę w to grałem, już mamy level 1. Mamy level 0 przesznięty, więc git. I nie laguje. Co to za miejsce? Muszę znaleźć wyjście stąd. Okej, ogólnie to levely się nie zmieniają. Chyba. I są małe cheaty tutaj w tej grze. W ogóle tutaj nie ma w ogóle potworów. W levelze 0. Zauważyłem. Tak, jest to! Jest tutaj. Dobra, to tutaj było. Ogólnie już możemy pomału sobie przechodzić ten level. Ogólnie to jest oryginalna wersja. Kupiona na Steam. No i boom. Wchodzimy sobie. Bierzemy kluczyk. Oczywiście jeszcze mogę sobie włączyć tryb VHS, żeby mniej lagowało, więc oczywiście włączę. No bo patrzcie, mamy tryb VHS, VHS. No i close. I widzicie, mamy VHS-a, więc będziemy tak sobie grać. Mniej lagowało też oczywiście. Odsuń drzwi. No i pootwieramy sobie. O, no i to jest trudne. O nie.
Tam jest wyjście, dobra.
No.
Nie pytam, czemu są dźwięki ze Brainrot ewoluacja, ale dobra. O, jest wyjście. Git. Okej, to było akurat łatwe, znalazłem już wyjście stąd. Teraz będzie ogólnie level, którego nie potrafię. No i loading. I ładuje nas do poziomu 2. Akurat poziom 1 jest mega łatwy.
Miała być jedyna
Okej, jaki tu może być ogólnie kodzik?
<laughs>
Są jeszcze węciki. A nie ma chyba... Tak, nimi się wracam do poziomu 1. What the heck?
się zatrzymała.
O. Aha. Dlatego to się przechodzi tak trudno. A jeszcze jest inne przejście. To dzięki, że teraz mi to mówicie akurat, nie? Nie, dobrze, że się ta gra już że się naprawił już na szczęście tutaj. Boże, czy ja mam odpalonego... Tak, wiedziałem. Dobra. Możemy sobie polecieć tutaj. O, mamy soczki.
No.
Tutaj zobaczmy. <gasps> Latarka! Latarkę mam wreszcie! O kurde.
Ogólnie tutaj jest mój safe room, ale mamy latareczkę, yo. Da się rzucać? Nie da się, kurde. Czemu bym nie poleciał tam od razu, bym miał pod jedyneczką. No cóż. Możemy jeszcze w każdej chwili zrobić to. Ale mamy już właśnie tutaj latarkę. Jak chcecie, mogę jeszcze zresetować tego save'a. Okej, nie mam pod dwójką. A to ciekawe. Też mamy pod ten, mamy już to inventory. Mamy tutaj latareczkę. Piwko, piwko. Znaczy no energetyk tak jakby. Ale fajnie, że mamy już latarkę. Szkoda, że to dopiero tylko tutaj. Ogólnie wam mogę powiedzieć, że na razie to jest no nie koniec, bo jeszcze sobie zagramy może multiplayer z kimś, ale nie wiem, czekam chyba zagrać multiplayer ogólnie tak, nie tylko w Backroomsy, bo jeszcze możemy sobie zagrać w Apeirofobię. Może tutaj ogólnie, patrzcie, jak to jest ładnie zrobione, nie, ta latarka. Ogólnie w moim głównym save'ie jeszcze nie mam tą latareczki, więc pójdziemy po nią. Kliknijmy. No i zobaczcie. Tutaj mamy naszego streamka, tutaj sobie zagramy Help Me. Czyli pomóżcie mi, bo ogólnie... What the he... Okej. Okay. Where latarka? Nie ma latarki? Nie gadaj, że się poziomy też zmieniają. No nie gadaj, nie?
Tak się czuję.
No to I'm cooked.
Potem był taki drugi dużo. Ała, a mnie boli nadgarstek. Nie mogę nic. Ja poprawić nie mogę.
No to tak, jeszcze raz restartujemy sobie levelek. Okej, nie pytam. No nie, teraz to ja nie będę miał, nie? No nadal nie mam. Ty, to co jest? Picie. Tak. Tylko. Nie ma nigdzie? Ty, ale gówno. Jest latarka!
Tak się czuję.
Dobra, git. Mamy to zapisane, więc możemy sobie jeszcze zrestartować w razie czego tego, ale już wiemy, gdzie mamy latarkę. To jest w takim drugim ofisie tam. Wiemy, gdzie jest tutaj latarka, a tutaj też już wiemy. W tych dwóch save'ach wiemy co i jak.
Nie wiem.
Ja jeszcze tutaj wam pokażę coś. Tutaj. O, widzicie, mamy tutaj help, ale ja i tak usunę to, więc robimy takie coś. Gra musi być odpalona. Shift R. No i patrz, i klikasz OK, nie? Ja wam teraz pokażę, jak usunąć save'a. I wpisujesz back, znaczy wpisujesz S, escape, S wpisujesz, nie? I masz tutaj escape the backrooms, odpalasz to, klikasz saved, klikasz saved games Jak masz tutaj takie coś jak multiplayer help easy.save, to potem to klikasz. No tutaj masz na single player lub na multiplayer i wtedy klikasz śmietnik, usuń, nie? Ja wtedy zaraz sobie pójdziemy tutaj back, multiplayer, create server, pójdziemy sobie może na privata. No i patrzcie, nie? Nie mamy save'a tego. Już się go przywrócić da, jeżeli masz taki inny śmietnik, nie? Jak to każdy ma, żeby go tak od razu nie wywalić. Ogólnie, o, cześć mama. Ejka. Ogólnie jak graliśmy sobie w te backroomsy, to ja ogólnie nie patrzyłem, ja wam pokazałem, jak usunąć tego save'ika. No, git, no to narka. Pliku. I teraz najlepsi odbiorcy. I to jeszcze w każdym razie się wyciszę jeszcze.
Nie! O!
Dobra, możemy sobie jeszcze pograć tak jakby w Apeirofobię, ale to jest jeszcze trudniejsze. Więc tak ogólnie wam już pokazałem co i jak ja umiem grać w to. Ale ja wywalę tego ogólnie save'a ODC. Jak będzie miał Chmyk, Adam lub co, lub w sumie nie Adam, bo ja z nim to jeszcze nie nagrywam. Jak będzie miał Chmyk czy coś, to z nim na pewno będę mega nagrywać. To serię i będziemy wtedy używać save'a
Co ty robisz?
ogólnie na multi, czyli usuniemy właśnie tego na singlu i zagramy na multi. Będziemy szukać latarki, a potem będziemy przechodzić wszystkie ogólnie. To był taki mini live'ik, mam nadzieję, że wam się spodobało i dzięki, że oglądaliście. No teraz papa. A w sumie teraz narka, papatka.